Cześć, z tej strony Karolina z Look na Booksy i witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z podsumowaniem lipca, no i oczywiście z recenzją Drogi do Wyraju, którą miałam wrzucić już w sobotę, no ale niestety miałam trochę y, wędrującą w rozjazdach y, weekendową sobotę, jak i też i niedzielę, także musicie mi wybaczyć akurat jeżeli chodzi o tą kwestię, że wrzucam ją dopiero dzisiaj, ale wrzucam razem z podsumowaniem lipca, który i tak czy inaczej planowałam dodać właśnie we wtorek. Także zaczynajmy z pierwszą książką, a będzie to. A będzie to Vortex. Tak, pierwsza książka, którą y, pokochałam od pierwszych stron. Y, sam wątek y, i ta tocząca się cały czas w napięciu akcja, wątki y, tworzonych komórek rebeliantów, czy y, historia Elaine i Baylana. Także naprawdę cieszę się, że Media Rodzina wydało tą książkę, no i w przygotowaniu jest tom drugi, bo naprawdę nie mogę się już doczekać tej całej historii, tego całego wątku dalszego, jak się potoczą dalsze losy właśnie Elaine i Baylana, no i co się stanie z pozostałymi bohaterami, którzy występują w tej książce. Jeżeli nie czytaliście jeszcze pierwszego tomu ym, Vortexu, no to polecam z całego serca, ponieważ jest to naprawdę książka godna uwagi, a tym bardziej przeczytania jej, prawda, bo wciąga od, tak jak już mówiłam <laughs> zresztą, powtórzę to jeszcze raz, wciąga od pierwszych stron kartki. Kolejną książką, którą będę chciała Wam przedstawić, jest to pozycja anglojęzyczna, której nie pokazywałam na swoim Instagramie, a bardzo chciałam ją przeczytać i udało mi się ją e, przeczytać w lipcu. A jest to The Deathless Girls. Jest to historia dwóch sióstr, które zostają porwane i mm, przez bodajże łowców niewolników, czy też łowców kobiet, ciężko mi tutaj to jakoś powiedzieć w miarę klarownie, o co chodzi, ale to są dwie siostry bliźniaczki, które zostały porwane i dostarczone na dwór Drakuli. Tak. No i oczywiście obydwie stają się takimi wampirzycami i razem z pozostałymi dziewczętami, które są właśnie w zamku z Drakuli, próbują od niego uciec. I ta historia jest też bardzo dobrze napisana. Jest napisana z punktu młodszej siostry bliźniaczki. Mamy tutaj do czynienia, tak dla mnie to wyglądało, z ludem koczowniczym, czy tam ewentualnie Romami. Tak, tak mnie się to prezentowało tutaj na samym początku, ponieważ em, dziewczyny podróżowały razem ze swoją matką i babcią i niedźwiedziem, który od maleńkiego niedźwiadka był wychowywany przez rodzinę. Em, podróżowały w takich wozach, no wiecie, tak jak to kiedyś na zdjęciach historycznych Romowie podróżowali swoimi wozami po całej Europie, to tu jest przedstawione to w bardzo podobny sposób, zwłaszcza też i fakt, że jedna i druga dziewczyna noszą kolorowe stroje, natomiast jedna ma zdolności um, takie magiczne, tak to można nazwać, a druga natomiast ich nie ma. Książka, nie widziałam, żeby się ukazała w języku polskim, dlatego jeżeli znacie na tyle dobrze język angielski, żeby móc po nią sięgnąć, to jak najbardziej Wam ją polecam, bo jest to książka, którą warto przeczytać chociażby nawet tak dla wyluzowania się, dla zrelaksowania, bo nie jest to ciężkim językiem angielskim pisana powieść. No i została wydana przez Hachette Children's U K. Książkę kupiłam na stronie wydawnictwa, właściwie na stronie księgarni, ale z tego co wiem, Świat Książki to też jest wydawnictwo, bo właśnie na stronie Świata Książki. Mają tam książki anglojęzyczne, ale także i chyba bodajże też po niemiecku, czy też w też innych językach, nie sprawdzałam, mnie bardziej interesuje język angielski jeszcze na tę chwilę. Także jak najbardziej też tą książkę mogę Wam polecić, ale to jest pozycja tak naprawdę książkowa głównie dla osób, które mniej więcej orientują się w języku angielskim, będą w stanie y, zrozumieć tekst. Tempo czytania tu jest tak naprawdę dowolne, wiadomo, każdy czyta tak jak lubi. Oprócz tego, że każdy czyta tak jak lubi, no to czyta też w swoim tempie. Także idziemy teraz do następnej książki, która jest kolejną pozycją podsumowującą mój czytelniczy lipiec. Kolejną książką, a właściwie maleńką nowelką, którą pokazywałam razem z Vortexem, kiedy recenzowałam Vortex, jest Blada Lśniąca. Nie muszę jej przedstawiać, jest to mała, cieniutka nowelka, tak można określić, mała, cieniutka e, historia Paige Mahoney i Siedmiu Pieczęci i jej pierwszej misji, pierwszego polowania na duchy. Tak jak wtedy mówiłam, książka niekoniecznie mi się bardzo podobała ta historia, ponieważ to jest jeden wątek, ale można było się tu sporo dowiedzieć z pracy i funkcjonowania chociażby syndykatu, co bardzo, ale to bardzo mi się spodobało.
Że, aktor, że autorka e, może nie tyle co pomija to w, później w czasie żniw, bo tam też jest mniej więcej przedstawiony właśnie e, syndykat, ale tu mamy do czynienia głównie z, tylko i wyłącznie z Paige Mahoney, Jackiem Hallem i całym pozostałym gangiem Siedmiu Pieczęci, więc fajna odskocznia od całej serii Czasu Żniw, no ale tak na luzie. Nie ma obowiązku, żeby je przeczytać tuż przed samym pierwszym tomem, można przeczytać ją nawet po zakończeniu serii. Chociaż z drugiej strony może lepiej nawet po przeczytaniu pierwszego tomu ją przeczytać, z tego względu, że um, no tu są te wątki, które w późniejszych tomach praktycznie nie są wspominane, bo osoby, które czytają Czas Żniw, mam na myśli tutaj całą serię i późniejsze tomy, a tym bardziej teraz y, czwarty tom, który wyszedł, no to wiedzą, że to, co jest tutaj początkiem, czyli przed trafieniem głównej bohaterki do kolonii karnej Oxford, <laughs> to już nie jest to samo tak naprawdę. To, to już nie jest ta sama historia tu, a w pozostałych tych tomach, bo tam już Paige odgrywa naprawdę ważną rolę, jeśli chodzi o postać pierwszoplanową w książkach. Dobra, tak jak zapowiadałam, Czas Żniw. Po prostu zakochałam się w tej serii od pierwszego słuchania, ponieważ ja zaczęłam słuchać Czasu Żniw <laughs> właśnie w formie audiobooku na Storytel. Jestem obecnie przed zakupem tomu czwartego, ale najpierw muszę skończyć tom drugi, ponieważ już jestem bardzo blisko końca, więc też pewnie niedługo będę go recenzować. Ale tak, Czas Żniw, historia naczelnika i Paige Mahoney tutaj w tej całej książce, historia jej przyjaciół, których poznaje między innymi już po trafieniu do kolonii karnej Oxford, po wyjściu z wieży, to jest po prostu arcydzieło. Naprawdę autorka miała świetny pomysł. Nie ma tu bardzo dużo opisów, jest bardzo dużo dialogów i bardzo dużo akcji, a ja to naprawdę bardzo lubię. Nie ma po prostu zbyt dużej liczby opisów jak w jednej książce, która też mi się oczywiście podobała, ale ta liczba opisów niestety mnie męczyła i mam tutaj na myśli Marzyciela. Natomiast jeżeli mówimy o Czasie Żniw, bo tu jest główna gwiazda <laughs> dzisiejszego filmu, to tak, no to Czas Żniw właśnie, pomimo tego, że jest grubsze o wiele od Marzyciela, to nie ma właśnie takiej ilości opisów jak właśnie Marzyciel. Także naprawdę sięgajcie po Czas Żniw, pomimo tego, że to nie jest nowa całkowicie seria, a dopiero zaczynają wychodzić kolejne nowe tomy. Mam na myśli tutaj Koniec Maskarady, który wyszedł w tym roku. Natomiast Warto sobie przeczytać, czy nawet odświeżyć w formie czy słuchowiska, czy, czy też przeczytania sobie, zwrócenia z powrotem do tej serii, bo naprawdę warto. Kolejną książką, ostatnią tak naprawdę już przed e, moją recenzją e, książki, którą także przeczytałam w lipcu, to jest Miasto Mosiądzu. Miasto Mosiądzu jest ostatnią gwiazdą lipca, ym, którą zrecenzowałam jeszcze właśnie w lipcu po, podczas ym, mojego powrotu z urlopu, już pobytku ym, do, w domu. I tak, jeżeli mówimy o Mieście Mosiądzu, jest to książka, która tak samo mi się podobała jak Czas Żniw. No tak jak stwierdziłam, trochę za dużo tutaj dla mnie rozdziałów z historią Alego, ale musi ten wątek też być przedstawiony, ponieważ Ahmabad bardzo mocno się ym, zmienia, dobrze mówię? Ahmabad? Dewabad. Tak, Ahmabad. Ahmabad to jest w Indiach. Także dużo się tutaj zmienia, jeżeli mówimy o Dewabadzie. Dewabad zmienia się za każdym y, krokiem Nahri zmierzającej do niego. Więc jeżeli mam być szczerą, to Miasto Mosiądzu to jest jedna z tych książek, na której kontynuację będę czekała. Także chociażby z samej ciekawości, czy pojawi się trochę więcej opisów, czy tam wątków z punktu widzenia samej Nahri, chociaż teraz z drugiej strony Nahri i Ali, jeżeli oczywiście ktoś czyta, nie chcę tu zdradzać dokładnie całości, no bo nie chcę też za bardzo spoilerować. Także historia Alego i Nahri może się od drugiego tomu trochę połączyć, natomiast sama ta historia, sam ten wątek jest bardzo ciekawy, bo bardzo mało się spotyka wątków z mitologią arabską. No fakt, że buntowniczka z pustyni też jakby trochę tej mitologii arabskiej posiada, natomiast Miasto Mosiądzu jest jakby oparte mniej więcej prawie że na całej mitologii arabskiej, no bo mamy tutaj do czynienia także i z innymi postaciami, które między innymi jak się poszpera w internecie, to można podpiąć właśnie pod tą całą otoczkę mitologii arabskiej, a to jest bardzo fajne i Miasto Mosiądzu bardzo mi się też podobało. Także to jest Miasto Mosiądzu, ostatnia moja książka, ta ostatnia moja um, pozycja, którą skończyłam czytać przed samym końcem lipca i zrecenzowałam jeszcze w filmiku lipcowym. Natomiast teraz przechodzę do e, recenzji, a konkretnie to będzie recenzja Drogi do Wyraju, którą e, skończyłam czytać.
I zdradzę teraz, ponieważ że jak przedstawiałam swój unboxing, dlaczego jedna postać naprawdę mnie wkurza. I tak mogę trochę tutaj spoilerować. To od razu zaznaczę, że mogę spoilerować, także jeżeli nie chcecie słyszeć spoilerów, no to zaznaczę mniej więcej w opisie, gdzie kończy się moje spoilerowanie, gdzie zaczyna się opinia na temat tej książki. Także uzbrojcie się w cierpliwość i ewentualnie, jeżeli chcecie posłuchać mojego spoilerowania i biadolenia na temat tej postaci, to zostańcie ze mną dalej. Więc tak, to jest właśnie ta książka i to jest właśnie ta bohaterka, którą będę tak naprawdę powinnam zmieszać z błotem, ale oszczędzę jej tego na wizji. Tak, z tego co się dowiedziałam, to jest prawdopodobnie debiut literacki Kamili Szczubełek, Droga do Wyraju. I cała seria nazywa się Demony Welesa i została ona wydana przez Papierowy Księżyc. Jest to książka, która opowiada o naszej rodzimej mitologii, co mi się bardzo spodobało i mamy tutaj historię z punktu widzenia wąpierza mm, Elgana. Nasz wąpierz wraca po długiej przerwie do swojej wioski, w której mieszkał i oczywiście musi narobić sobie biedy, no bo jakby to było inaczej. Um, myśląc, że jakiś dziwnie zachowujący się mężczyzna próbuje napaść na dom jego przyjaciółki, postanawia wyssać z niego krew. Jak się później okazuje, jest to mąż tej jego przyjaciółki i ojciec dziecka, którego tak naprawdę nie wyczuł po zapachu. No i nasz wampirek, a właściwie wąpierzyk, rusza do swojego domu, żeby przemyśleć całą sytuację, no i ustawić mowę obronną przed, przed staruchą, przed zielarką, która mieszka między innymi w tej wiosce i tak jak wąpierz sobie myśli, na pewno wyrzuci go z wioski. Proste. No, ale wywołuje go um, pracownik um, bogatszej mieszkanki um, właśnie tej wioski, w którym się znajduje i postanawia, i ta kobieta błaga go o pomoc, ponieważ zginęło, zaginęło ciało jej męża. Jak się później okazuje, jej mąż bardzo chciał zostać szamanem, przez to um, Podpadł trochę Welesowi i Weles zabrał jego ciało, a dodatkowo no, mąż główny jednej z postaci przywołał Smęta, czyli demona nie z tego świata, i teraz wąpierz podjął się zadania, że odprowadzi Smęta do Czarnoboga, bo to jest jedyne bóstwo słowiańskie, które przyjmowało wszystkie bezdomne demony, i dodatkowo pójdzie do Welesa, no i za coś tam wymieni um, ciało męża głównej bohater, tej, tej postaci, nie wiem co z tą główną bohaterką, wymieni ciało tej właśnie męża tej kobiety i żeby dusza mogła spokojnie, która sobie tam wisiała nad łóżkiem, mogła spokojnie sobie powrócić do ciała. Co jest tutaj w tym fajnego? No to tak jak wspomniałam, mitologia. I to, że główna postać jest wąpierzem i to jest nasz rodzimy wampir. Natomiast co mnie najbardziej wkurza, no to szamanka Dorada. Nie wiem, jakim pomysłem kierowała się autorka, ponieważ główna, ponieważ ta jedna z głównych postaci jest tak denerwująca. Ona zadziera praktycznie z wszystkimi możliwymi demonami okolicznymi, zabiera własność topielców, które później mordują jej przyjaciół z dzieciństwa. Zmienia zdanie jak rękawiczki, non-stop mówi albo najpierw chce być właśnie wąpierzycą i cały czas zawraca głowę wąpierzowi, pomimo tego, że jeszcze dwa czy trzy dni wcześniej była gotowa go zabić, zadarła z, zadarła z Mamuną, właściwie to z wysłannikiem Mamuny. Kiedy zginęli jej przyjaciele, no to postanowiła, że ona już nie chce być szamanką, tylko chce zostać czarownicą, no bo trafili do domu czarownicy. Naprawdę, to jest jedyna postać, która mnie na... bardzo, bardzo mnie denerwuje. Tak, ale sama książka, to co muszę powiedzieć, jest naprawdę bardzo fajna i bardzo mi się to, to historia mi się spodobała, tylko no niestety ta Dorada doprowadza mnie do szału, a później jeszcze ten Mirosław, który się do nich dokleja i cały czas z nimi łazi, to jest jeszcze w miarę tak okej, chociaż może ja już ym, wkurzona zachowaniami Dorady stwierdziłam, że ta, ta postać może sobie jak najbardziej być i mi niczym nie przeszkadza. Tak, no niestety Dorada to jest chyba jedyna postać, której nie polubiłam w tej książce i wątpię, żebym ją polubiła Bo zadzierając z wszystkimi możliwymi demonami, to jest tak jak to sam Elgan i też wodni, nie wodniki, tylko topielce stwierdzili, że, no, że ona trochę za wolno się uczy, a dodatkowo ja bym dodała, że jeszcze się nie potrafi uczyć na swoich własnych błędach. I to jest chyba największy minus i to jest chyba największa, e, jakby to jeszcze dodać, to jest chyba największy błąd, jaki popełnia właśnie główna bohaterka. I tego nie potrafię zrozumieć, bo ona jest jedną właśnie z głównych bohaterów po Elganie i po tym rudowłosym Mirosławie, jak i Smęcie, który cały czas za nimi chodzi. Jedyny plus jest taki, że plecie wianki, które trochę zapach tego smęta jakby maskują i no to nie uprzykrza, ten, ten zapach oczywiście nie uprzykrza im całej drogi. Sama książka jest napisana prostym językiem, zrozumiałym i bardzo szybko się ją czyta. Praktycznie rozdział ósmy jest gdzieś właśnie w połowie, więc tak jak mam tutaj zaznaczone, więc naprawdę bardzo szybko się można tą książkę przeczytać. Okładka jest też przepiękna. No i teraz, droga autorko, czekam na tom drugi całej historii, bo nie będę ukrywała, że mnie ta historia wciągnęła, tylko błagam, zrób coś, żeby ta Dorada była trochę bardziej normalna. Bo tego nie, jej nie mogę po prostu jakoś naprawdę, zresztą to widać po mnie, że ja taką niechęcią trochę do niej biję, ale to już na samym początku i to jej niezdecydowanie to też swoje zrobiło. No i cóż, a i jeszcze jedna rzecz, którą zauważyłam, to to, że autorka daje minimalnie opisów, praktycznie jakby w ogóle ich nie było. Sporadycznie gdzieś tam się opis przewinie, ale jeżeli to jest autorki debiut, tak jak dobrze wywnioskowałam, no tak najbardziej można to autorce wybaczyć, no bo liczę, że tom drugi będzie miał też troszkę więcej opisów. No i któryś z tych wątków tutaj, jeżeli mówimy o wątku e, całym e, Drogi do Wyraju, że e, ten wątek jak najbardziej się, e, któryś się skończy. Ale mimo wszystko książka mi się bardzo podobała. Jeżeli chcecie sięgnąć po naszą rodzimą mitologię w formie e, właśnie takiej powieści, no to droga otwarta, bo naprawdę warto się zapoznać z naszą mitologią, bo naszej mitologii to ze świecą szukać, jeżeli mówimy tutaj nie o popularno-naukowych książkach, tylko o takich mm, fabularnych, gdzie mamy powieści, tak? I coś się toczy, jakaś akcja, gdzieś jakiś bohater walczy, powiedzmy, ze strzygą, czy pojawiają się rusałki, tak jak na przykład tutaj w tej książce, czy też pojawiają się dawne bóstwa, co też jest bardzo fajnym motywem i bardzo fajnym wątkiem. Zresztą cała seria lub trylogia, nie wiem, to jest, można powiedzieć, Nie wiem, jaki plan ma tutaj autorka, ale cała ta seria, tak nazwijmy to serią, jeżeli to będzie trylogia, to wyjdzie, nazywa się Demony Welesa i to jest właśnie to nawiązanie do mitologii naszej słowiańskiej, chociażby nawet przez wąpierza. Tylko co mnie właśnie dziwi, to to, że wąpierz podróżuje także i w dzień i je normalne jedzenie. No ale to jest trochę i fantastyki, więc trzeba to wybaczyć. Czasami wąpierze w fantastyce lubią także i skubnąć trochę ludzkiego jedzenia. Ale jakbym miała dawać ilość gwiazdek tej książce, to na pewno byłoby to osiem na dziesięć. Daję te osiem, ponieważ cała, całokształt książki bardzo mi się podoba, natomiast dwie gwiazdki odejmuję za tą doradę. Tak, za tą doradę odejmuję dwie gwiazdki. To jest po prostu postać, którą chyba nie będę kompletnie lubiła do końca książki. Także tak, moi drodzy, prezentuje się mój stosik przeczytanych książek. Nie jest nawet tak źle, jakbym myślała, bo myślałam, że w lipcu nie uda mi się przeczytać prawie żadnych. No bo wiadomo, egzamin jeszcze był po drodze i cała reszta. I zanim z powrotem się człowiek wkręci w to czytanie, no to jednak jeszcze trochę czasu upłynęło, ale jest tutaj kilka cegiełek, jak ja to mówię, chociażby Czas żniw, Miasto Mosiądzu, czy chociażby nawet um, Vortex, to też taka nie jest za bardzo wąska książka. Wąska, tak. Ale mimo wszystko, jak na mnie, sześć książek w lipcu to jest sporo. Wydaje mi się, że w sierpniu będzie ich trochę więcej. Także ja się tym miłym akcentem i tym stosikiem z Wami żegnam i widzimy się w, w niedzielę? Nie, wydaje mi się, że chyba w sobotę. Ale jeżeli nie w sobotę, to w niedzielę. Wtedy pokażę Wam podobnej ilości stosik. Oczywiście będzie trochę większy o cztery książki jeszcze, ale to będzie już mój stosik do przeczytania w sierpniu. Także ja się z Wami żegnam, no i widzimy się w niedzielę. Na razie, cześć!